Uwaga, na końcu tego filmu jest intratna oferta pracy, więc warto oglądać do samego końca. Wyspa na rzece Ob na Syberii. To tutaj trzydzieści osób, piętnaście kobiet i piętnastu mężczyzn miało zostać umieszczonych, by brać udział w grze Game to Winter, rosyjskim odpowiedniku Igrzysk Śmierci. Rosyjskie prawdziwe Igrzyska Śmierci. No tak, Rosja to chyba jedyny <laughs> kraj na świecie, gdzie mogli wpaść na coś takiego. W tym odcinku opowiemy sobie o tym nietuzinkowym pomyśle na grę i o jej biznesowych efektach. Pomysłodawcą całego przedsięwzięcia był producent i przedsiębiorca Jewgenij Piatkowski. W listopadzie dwa tysiące szesnastego roku na rosyjskim portalu V K, dawniej WKontakcie, umieszcza ogłoszenie castingowe zapraszające do udziału w nowej grze, programie typu reality show pod nazwą Game to Winter. Idea show polega na tym, by trzydzieści osób, piętnaście kobiet i piętnastu mężczyzn umieścić na syberyjskiej wyspie na rzece Ob. Cała wyspa naszpikowana miała być dwoma tysiącami ukrytych kamer, które obserwowałyby ich zmagania. Uczestnicy uzbrojeni byli tylko w nóż, mieli rywalizować ze sobą w zadaniach, walcząc o nagrodę stu milionów rubli. Niska temperatura, dochodząca do minus pięćdziesięciu stopni zimą, brak łatwo dostępnej wody czy pokarmu oraz dzikie zwierzęta, w tym niedźwiedzie brunatne, licznie zamieszkujące ten teren, to tylko część z wyzwań, jakie miały czekać na uczestników. Nie to jednak było najbardziej zatrważające. Zgodnie z zasadami programu, jakie proklamował i przedstawiał producent Jewgenij, organizatorzy mieli nie interweniować w program w przypadku agresji czy w ogóle jakichś kłopotów. Jedyną opcją na odejście uczestnika było samodzielne jego zrezygnowanie. Wtedy przylatywał helikopter i zabierał taką osobę. Ale poza tym przeczytam wam słowa samego producenta. Wszystko jest dozwolone. Walki, alkohol, morderstwa, gwałty oraz nie podamy uczestników do sądu, nawet jeśli dopuszczą się morderstwa czy gwałtu. Nic nam do tego. Będzie to wyraźnie podkreślone w dokumentach, jakie będą musieli podpisać gracze przed startem show. Nie będziemy interweniować w relacje między uczestnikami, ani monitorować ich zachowań seksualnych. Nasze kamery nie będą w stanie objąć każdego zakątka wyspy. I na koniec, to też cytat. Jeśli kobieta zajdzie w ciążę i uda jej się donosić do końca, świetnie dla nas. Gra miała trwać właśnie dziewięć miesięcy. Do kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku do programu zgłosiło się trzysta czterdzieści osób.
sto dwadzieścia z nich dostało się do głosowania internetowego. Finałowa trzydziestka miała być ujawniona w lipcu dwa tysiące siedemnastego. W tak zwanym międzyczasie wiele stacji i sieci telewizyjnych zgłaszało się do producenta Piatkowskiego z ofertami i prośbą o możliwość transmitowania programu na ich kanałach. Wszyscy nie mogli się doczekać. A tu ząg. Niespodziewanie Jewgenij Piatkowski ogłasza, że program się nie odbędzie, został odwołany. Mało tego, on nigdy nie miał powstać. Od początku był bowiem mm, oszustwem, albo jak to powiedział sam producent, eksperymentem marketingowym. Hmm. No i widzicie, Piatkowski pomimo oburzenia ze strony uczestników, którzy chcieli brać udział w grze, ze strony opinii publicznej, i tak ogłosił się geniuszem marketingu, mówiąc, że taki rozgłos, jaki udało się zrobić, nie wydając ani kopiejki, jak to sam powiedział, na organizację Game to Winter, no to jest sukces jego eksperymentu. Niestety, na pytanie, co miał ten eksperyment udowodnić, Jewgenij nie potrafił odpowiedzieć. Prawdą jest natomiast, że i tak udało mu się zwrócić na siebie uwagę. The Sun, New York Times, Telegraph, wszystkie te czasopisma, wszystkie te periodyki pisały o Game to Winter i według Piatkowskiego to właśnie była prawdziwa reklama, a nie taki marketing, takie reklamy, które widzimy zazwyczaj w telewizji, które nic nie wnoszą. No dobra, ale skoro producent nie wydał ani kopiejki na organizację tego przedsięwzięcia, to może chociaż coś na tym zarobił. Z informacji, do których udało mi się dotrzeć, e, oddał wszystkim chętnym widzom, którzy wykupili pakiet V O D, żeby oglądać program przez internet, oddał te pieniądze, przynajmniej tak piszą internety. Natomiast jeśli chodzi o partnerów biznesowych i te sieci telewizyjne, które się do niego zgłaszały, on im potem zaproponował, uwaga, sprzedaż danych osobowych osób, które zgłosiły się do programu i które wykupiły V O D w cenie dziesięć tysięcy rubli za lida, czyli za jedną osobę. No i jak to ocenić? Czy Piatkowski rzeczywiście jest geniuszem marketingu? A może jest zwykłym oszustem? A może jeszcze inaczej powinniśmy do tego podejść? Jaka jest w ogóle przyszłość tego typu gier? Ocenę zostawiam Wam, komentarze są do waszej, do waszej dyspozycji. Zachęcam do zostawienia swojego. Ja myślę, że takie igrzyska śmierci na żywo są na pewno kuszące i tutaj pojawia się oferta pracy, ciekawa oferta pracy, którą znalazłem parę dni temu w internecie.
Hush Hush to firma oferująca towary i usługi luksusowe dla klientów premium. Aktualnie na ich stronie pojawiło się ogłoszenie z ofertą współpracy. Widzicie, jeden z klientów Hush Hush zażyczył sobie zorganizowanie trzydniowej gry Airsoft, to taki paintball z replikami prawdziwej broni, dla stu osób w lesie. Firma poszukuje obecnie projektanta gier, który pomoże zaprojektować głównie teren, na którym będzie się działa ta trzydniowa rozgrywka airsoftowa, więc e, trzeba no, pomyśleć o jakichś um, ekstrasach, żeby tam nie było tylko drzew, ale żeby były jakieś, nie wiem, domki, skrytki, przejścia i tak dalej, i tak dalej. Póki co nie ma mowy o żadnych gwałtach, morderstwach, ani niczym takim mega agresywnym, a zlecenie jest intratne, bo za sześciotygodniowy okres współpracy firma oferuje czterdzieści pięć tysięcy funtów, więc jeśli czujecie się dobrzy w level designie, to kto wie, może to ogłoszenie jest właśnie dla Was. Link zostawiam w opisie tego filmu. No i co? Świat jest Wasz. Wysyłać zgłoszenia, wysyłać. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat tego typu rozgrywki, jaka będzie jej przyszłość. Jeśli film Wam się podobał, to dajcie też łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji, wszystkie te takie YouTube'owe rzeczy. Dla mnie to będzie znak, że chcecie więcej tego typu materiałów. Zapraszam też na mojego bloga, gdzie jest komplementarny do tego filmu wpis e, dotyczący gamifikacji terroryzmu. Bardzo ciekawa sprawa, trochę niebezpieczna. Zapraszam, Grzegorz Olifirowicz kropka p l. Tymczasem to tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!